Cześć, ja jestem Cyprian i wiem, że nigdy nie rozpoczynałem w ten sposób filmu, jednak musi być ten pierwszy raz. Nie ulega wątpliwości, że Nickelodeon oraz Cartoon Network to konkurencyjne stacje. I co za tym idzie, wiele razy w historii Nickelodeon konkurował z Cartoon Network i to w bardzo, ale to bardzo widoczny sposób i na odwrót. Dlatego dzisiaj skupimy się na tym, co jest lepsze, czy Cartoon Network, czy Nickelodeon, ale się powtarzam, a także wytłumaczę, dlaczego według mnie Cartoon Network jest znacznie lepsze od Nickelodeon. Jeżeli chcesz więcej tego typu filmów, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby być na bieżąco. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiemy, Nickelodeon konkuruje z Cartoon Network i na odwrót. Przede wszystkim pamiętajmy, że obie stacje trafiają do podobnych odbiorców, czyli do dzieci i nastolatków. Obie stacje przedstawiają też podobne treści, z tą różnicą, że Nickelodeon o wiele mniej skupia się na kreskówkach, a bardziej na młodzieżowych serialach. I co ciekawe, nie zawsze tak było. Kiedyś na Nickelodeon mieliśmy wiele, wiele animacji. To właśnie w tym okresie pojawiła się ciekawa rywalizacja i wzajemne dogryzanie sobie. Nickelodeon wyemitował reklamy promujące ich kreskówki. Jednak zawierały one w sobie elementy charakterystyczne dla Cartoon Network i tym samym żartowali trochę ze stacji, trudno mi powiedzieć. Przykładowo pojawiła się ta specyficzna czarno-biała szachownica kojarzona właśnie z Cartoon Network. Albo nawet napis Ordinary Toons, co jest no dosłowną parodią. Myślicie, że to zabawne? Nie, było bowiem coś lepszego. Kiedyś na Nickelodeon można było wykupić emisję własnej reklamy. Wiele firm mogło po prostu kupić sobie miejsce. I wyobraźcie sobie, że ludzie z Cartoon Network postanowili wykorzystać okazję. Stacja zasponsorowała sobie własną reklamę na kanale Nickelodeon. Tak, dobrze słyszycie, Cartoon Network na kanale Nickelodeon. Mimo tego, że są konkurencyjni. Co najlepsze, Cartoon Network zupełnie zadrwiło sobie z Nickelodeon, ponieważ ich reklama była w pomarańczowych barwach, charakterystycznych dla wiadomo jakiej stacji. A przecież Cartoon nigdy wcześniej takiej reklamy nie emitował. Do tego postacie z animacji, które wszyscy znamy, zachęcały do oglądania właśnie Cartoon Network.
Somebody's coming!
We'll see you over there.
Hey!
Oh dear.
Serio, osoba, która to wymyśliła, jest geniuszem. Wyobraźcie sobie miny osób z Nickelodeon, gdy dowiedzieli się, że taka reklama miała miejsce. <laughs> Coś niesamowitego, serio. Niektórzy z was zapytają, co wolę ja. Czy jestem bardziej zwolennikiem Nickelodeon, czy może Cartoon Network? Muszę wam przyznać oczywiście, że w moim serduszku zawsze pozostaje Cartoon Network, mimo tego, że jestem ogromnym fanem na przykład SpongeBoba czy Awatara Legendy Aanga. Jednak myślę, że Cartoon Network po prostu pokonało Nickelodeon. Nickelodeon bardziej zaczął skupiać się na programach dla nastolatków i nie mówię, że nie ma tam świetnych kreskówek, bo wspomniałem o SpongeBobie, który jest przecież kultowy i który jest, myślę, największym sukcesem stacji. Jednak jeżeli spróbujecie wymienić takie naprawdę kultowe produkcje z Nickelodeon, to może być trudno. Trudno, aby wymienić ich trochę więcej. Nawet ostatnimi czasy dominują tam raczej programy typu Niebezpieczny Henryk. I oczywiście też kiedyś oglądałem iCarly, jednak w moim serduszku zdecydowanie pozostają animacje.
Look, you guys, let's not...
Po prostu wolę kreskówki i tyle. Te programy często były takie, no nie za bardzo. A Cartoon Network to stacja, jak z samej nazwy wynika, która zrzesza animacje. Co prawda mieli w swojej historii straszny okres tych obrzydliwych programów, jednak zapomnijmy o tym, co było kiedyś, okej? Tak czy siak, dzisiejsza rywalizacja Nickelodeon i Cartoon Network nie jest zbytnio widoczna. Tym bardziej, że stacje widocznie się różnią. Cartoon Network niezmiennie tylko i wyłącznie skupia się na animacjach, natomiast Nick poszedł w inną stronę i za bardzo nie inwestuje w kreskówki, jednak musicie przyznać, że to, jak rywalizowali w przeszłości, robi wrażenie. Oczywiście lubię też Nickelodeon i niektóre ich produkcje, zwłaszcza Awatara Legendę Aanga. Jest to jedna z moich ulubionych kreskówek i lubię ją bardziej od na przykład Niesamowitego Świata Gumballa. Jednak Cartoon Network i tak według mnie jest znacznie lepszą stacją. Dziękuję za oglądanie tego filmu, jeżeli chcesz więcej, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i suba, żeby być na bieżąco. Przypominam też, że w każdą sobotę na kanale pojawiały się teorie z kreskówek, filmów animowanych, dlatego wejdź w sobotę wieczorem na kanał i zobacz, co tam się pojawi. Myślę, że ci, którzy lubią właśnie Niesamowity Świat Gumballa, będą zadowoleni. Dziękuję bardzo za oglądanie, ja się już z wami żegnam, no i cześć.
Meet all our plans down on the sand.